Ja. Okej. Dobra. Okej. Leci. Okej. Okej. <laughs> Trzy, cztery. Uuu. Wow. Ja już jadę. Trójką się do tyłu jechało. Ja się O. Tak się kurwa jedzie w dwudziestym pierwszym wieku. Wow. A jeszcze raz sobie pojedźmy. No takie Garry's modowe zabawy. Po prostu. Okej. Ale to wszystko jak na ten odcinek, więc jeżeli chcecie, możecie mi napisać, co mam zrobić następnie, czy kolejny odcinek z serii F NAF dwa, czy jakąś inną, nową serię. No cóż, jak na razie dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, oceniajcie, no i lajkujcie. No i do następnego. No to na razie. Pa!